A sam Altman popiera tego Trumpa, czy nie popiera?
O, konsultacja poszła.
No. Ho, ho.
<laughs> Do Cupertino dzwonią.
Halo?
Nie mam informacji.
Mów, mów, mów.
Nie. Jasne, rozumiem. Czy jest coś jeszcze, w czym mogę pomóc?
Nie, nie, nie jest coś. Sam Altman popiera Trumpa, czy nie popiera?
Nie mam informacji na temat aktualnych preferencji
Dobrze,
Wiesz co, to ja mogę znaleźć w Google, a ty nie potrafisz.
a czekaj, a był na zaprzysiężeniu czy nie był Sam Altman u Trumpa? Był? No, dzwoni.
Gdzie dzwonisz?
Gdzie dzwonisz?
Nie mam informacji na temat ostatnich wydarzeń czy obecności Sama Altmana na przysiężeniu.
A, to wy chcecie...
A to ciekawe, to w telewizji podają, ma internet taki do przodu.
Na TVN24 było, że stał tam normalnie sam, a nie sam nawet, bo ze wszystkimi stał.
Nawet było tak. Mówiła Rezych Modlińska. Tak. Bezosem, Zuckerbergiem, Muskiem.
Sam Altman. Wspólnie stali. A ta chińska to mi nam wszystko wyśpiewała, że sam tam był i tam był właśnie ten Bezos.
Tak, tak. Ale on nie był sam, bo on był z babą.
Z babą był, tak. Ale Altman był sam.
Tak.